Witam wszystkich. Idziemy dalej z Genshin Impact. Uff. Dobra, lecimy. W tym odcinku będę opowiadał, co tak ogólnie u mnie. A, dobra. <laughs> Aha, dobra, bo to jest widok z trzeciej osoby. Przyzwyczajenie do Morrowinda, że mam widok z pierwszej tego. I chciałem sobie przybliżyć, żeby mi się zmienił. Ło. To jest coś takiego, serio? Ja nie zauważyłem. Ło, jakaś skrzynka. Dobra. Eee, no. Co tam u mnie? E, ostatnio nie nagrywałem. E, miałem już nagrywać w sumie odcinek, ale wtedy e, no przyszła dostawa do mnie robota. I trochę przerwałem, bo ogólnie bawię się teraz w budowanie robota.
侦察骑士，发现目标。
Pomaga mi taki kolega z Stanów, tylko kiedyś na internecie poznałem. Aktualnie jestem, o kurwa, na etapie tego. Na etapie mm,
来比赛吧。
na etapie e, składania. Aktualnie mam już podwozie, mam już koła, mam już silniki, mam też Arduino.
Ale nie mam jeszcze tego. E... Nie mam jeszcze tego. E... No. Nie mam jeszcze tego. E... Mostków, sterowników do tych silników. E... Mostków H chciałem powiedzieć, bo prawdopodobnie to będą mostki H, którym będę mógł sterować lewo, prawo silniki. Silnikami, bo będą cztery silniki, każde na... Mam cztery silniki. Każde na...
啊，下雨了，
Każde na jedno koło.
蝴蝶结会淋湿的。
Koła to będą koła mekanum, czyli takie, które zapewniają mu e, wielokierunkowość. Że może się poruszać ten robot po ukosie, po, na, na boki, w lewo, w prawo, do przodu skręcać. No oczywiście bez skręcania w lewo, w prawo, tak?
跟得上我吗？
Bez skręcania. E, bo mają taką specyficzną e, budowę, że one są, ich rolki tych kół są e, pod kątem czterdziestu pięciu stopni i suma tych wektorów tego robota powoduje to, że on może, e, suma wektorów jakby tarcia tego robota powoduje to,
老实点。
Powoduje to, że on może... E, no, suma po prostu sił działających e, na tego robota powod-, powoduje to, że może skręcać, poruszać się w prawo i tak dalej, dzięki temu, że to jest pod kątem czterdziestu pięciu stopni, nie?
说了你们跑不过我。
A te siły są spowodowane tarciem tego robota. Tarciem rolek tego robota.
哎，兔兔伯爵出击！
Chyba tak mi się wydaje. No, mogę się mylić w każdym razie, nie? Więc e, jak ktoś wie lepiej, to niech mnie poprawi. Choć no ja wątpię, żeby ktoś tutaj akurat coś miał o tym pojęcie. No se kurwa typek, co gra w jakąś grę E T anime, to, to ma w sumie takie nikłe pojęcie o świecie, nie?
侦察骑士发现目标。
No, trochę inaczej wygląda punkt widokowy. Stąd. Czy to coś jeszcze bym mógł powiedzieć? No co, będę budował tego robota, ale aktualnie, aktualnie właśnie będę się pytał, e, jeżeli chodzi o te postępy, no to jakie sterowniki dać na te koło, jakie ja mam możliwości w ogóle, nie? Myślałem o mostku H i w ogóle co on o tym sądzi, się skonsultować z kimś, kto ma lepsze pojęcie ode mnie.
遇到打雷，还是待在屋子里比较好哦。如果有非出门不可的事，就交 给我吧。
H to jest dobrze po rusku, po chińsku, <laughs> kurwa, po rusku.
岩石的重量令人安心。
No też tak trochę się też uczyłem chińskiego. Coś tam trochę wiem. Umiem czytać ten pinyin. Większość pinyin to jest jakby transkrypcja chińskiego na łacinę. To polega na... Znaczy <laughs> transkrypcja chińskiego na litery łacińskie, tak. Bo Chińczycy mają na każde, powiedzmy to, na większe, na każde słowo znaczek bądź kombinację kilku znaków. Najczęściej to dwóch, bądź czasem trzech. Z czego przeważająca liczba to jest dwa. Czasem jedno, dwa, jedno bądź trzy, choć no może będzie też więcej, nie? Ale to ja tam akurat o tym pojęcia nie mam, tylko tak napomknąłem. <sighs> No i co? No będzie konsultacja odnośnie tego, e, jak to się nazywa, tych e, silników. Może jeszcze dzisiaj napiszę do niego na Discordzie, żeby ten mi podesłał. Znaczy, żeby mi powiedział, e, co on w swoim robocie stosuje. On też prowadzi e, swojego robota, buduje, o wiele ciekawszego niż mój, bo mój ma za zadanie tylko jeździć przez sterowanie zdalne Bluetoothem. Będę moduł Bluetooth kupował, będę podłączał do tego moduł Bluetooth, będę, żeby sterować nim z telefonu i tak dalej. Taki jest cel mojego aktualnego robota. A jego robota jest cel, żeby był w stanie e, montować różne rzeczy, budować różne rzeczy i tak dalej, więc jest o wiele bardziej ciekawsze. Typu chyba nawet, żeby był w stanie drukować trzy D i tak dalej, nie? Ma tam swoje problemy z tym.
还有 人 需 要帮忙，应该赶得上。
No, też ma tam rzeszę ludzi i tak dalej. Może o tym opowiem w następnym odcinku. Teraz będę kończył.